Dzień dobry, moi drodzy, ja się z wami witam bardzo serdecznie w tym dzisiejszym odcinku z naszego Don't Starve'a. Tak, oczywiście na sam początek dnia... Nie. Dużo tutaj w sumie nie było, no ale... Ale liczy się to, że to plecak, nie? Dobra. To idziemy dalej. <laughs> Tak, jesteśmy akurat tutaj, oczywiście jak zanim... O dobra, udało mi się. Jesteśmy oczywiście tutaj, dlatego iż uznałem, warto byłoby sobie pozbierać trochę trawki, trochę patyczków, także trochę tego mamy. Tak, przygotowałem się pierwszy raz do odcinka, wspaniale, prawda? Teraz plecak sobie muszę zrobić. Powinienem móc to zrobić, mogę. Bardzo kosztowny to nie jest, ale... Powiedzmy, że sobie to dam. To muszę mieć, to mi nie będzie tak bardzo potrzebne. Sobie zostawię. Dobra. Tak. Bo ja chciałem sobie teraz, w tym odcinku głównie pozbierać sobie, chciałem sobie pozbierać sobie lód. Tak, nie wszystko zebrałem, nie wszystkie, nie całą trawkę, przepraszam. Dużo tego tutaj będzie? No w sumie spoko. Zrobiłem też sobie w bazie specjalnie lodówkę po to, aby móc sobie ten lód tak sobie zebrać, nie? Bo jak on jest, wiadomo, już w lodówce, to... Czy właśnie moja postać przeklnęła? Naprawdę. Ale to znaczy, że w tym odcinku na sam początek będzie prawdopodobnie jeleniocyklop, także... Tak mi się wydaje, że to może być on. Nie wiem, ale ja chciałem sobie się po prostu ocieplić głównie teraz. I ja się tak boję trochę, kurde. Ja nie chcę. Ale... Mam nadzieję, że on tutaj zostanie, bo ja się zastanawiałem... Czekajcie, bo chcę zobaczyć ile. Raz, dwa, trzy. Nie rozmnożyły się w ogóle, dobra. Dobra, mniej gada... Nie będę teraz się odzywał, bo tak nie ma sensu. Dobrze, że tutaj wyrąbałem cały lód. Mam jakieś mięso? Mam.
Boże, on jest coraz bliżej, ja tego czuję. On jest na mapie? Nie, nie, nie ma go jeszcze na mapie, ale ja go czuję. Jest, idzie! Jest tutaj. Dobra, mamy jelenia cyklopa, zajebiście. Ciekawy, jestem ciekawy, czy on do nas przyjdzie. Tak podejdzie do nas. Zuzanna, idziesz, chodź tutaj, Zuzanna. I on będzie teraz za mną latał, tak? Boże, ale Zuzanna jest obok niego, żeby on jej nie zabił. Dobra. I sobie zrobię obozowisko na razie tutaj. I czy on tu zostanie? On jest tutaj, tak? Na minimapie jest w tym samym miejscu. Dobrze. Ja mam... Dobra, w takim razie dobrze, że zebrałem tutaj trawy i dobrze mi nie było w obozowisku. Miałem w sumie taką nadzieję, że wiecie, że często mnie nie będzie w obozie, że jak on pomyśli sobie, a przyjdę sobie do tego Ernila, go zabiję, to akurat mnie nie będzie w bazie, bo jeżeli byłbym w bazie, to mi wszystko by rozpierniczył tutaj. A trochę tego mam i w ogóle dużo mam tego lodu tutaj, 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 tutaj. No coraz więcej go jest. Dobrze, dobrze. Trochę jedzenia by mi się przydało. Nie właśnie, ja uważam, że nie ma co marnować sobie nocy, bo skoro można ruszać w drogę, to ruszajmy w drogę. Wy się bijcie może, co? On tam został, on tam został. Bardzo dobrze. Tylko żeby Zuzia za mną podeszła. Da radę? Da radę. I tak, tylko ja sprawdzam też latarnię, żeby jej do końca nie wyczerpać. A właśnie, jeżeli ja tą latarnię wyczerpię, to jest ten. To muszę uważać, tu jest tam jaskinia. Jeżeli bym tą latarnię wyczerpał tak sobie do końca i szczęśliwie, słyszę nietoperze, to czy ona mi się po prostu zniszczy, czy będzie tak sobie na zero? Nie macie jajek, szkoda. Gdzie jesteśmy tutaj? On tu został? Został. Niech tam będzie. Ej, nie masz prawa tutaj być.
Jak moja psycha? Moja psycha, Boże, spokojnie, bardzo dobrze idzie. Wiesz, w sumie jak jesteśmy w obozie, to... Dorobiłem sobie też skrzynkę, więc możemy się cieszyć. Mamy chyba jakieś jedzenie, tak czeka też na nas. Bardzo dobrze. Wszyscy się cieszymy, tak, dobra. Aha, lodówka na lód specjalna. Znaczy w zimie to i tak mi ten lód w ogóle się nie psuje, nie? Także to nie ma znaczenia żadnego. Kurde, ty tutaj jesteś, tak? A chętnie bym cię uciupał. Nie, nie lubię za bardzo jakoś tak to. Ale kocisz, jeżeli podejdziesz, to ja będę zmuszony cię zabić. Chodź, gdzie? Tak, trzeba się trochę ocieplić i... Trochę więcej drewna by mi się przydało mieć przy sobie. I. Mam tutaj... Ta skrzynka ogólnie jest na narzędzia, nie? Mam tutaj kilof. Dobra, mam kilof. Nie będziecie złe, nie? Nie, nie jesteście złe. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to. No, myślałem, że mi już dasz to, co... Nie wiem, co ty tam dajesz. Pingwiny? Spokojnie, ja nic od was nie chcę. Kolejnej nocy może. W ogóle mam tak mało jeszcze tego, nie? Krzemienia? Chyba się nazywa krzemień. Krzesiwo bardziej. Cześć, świnki! Dawno mnie nie było. Ostatnim razem nasze spotkanie nie zakończyło się bardzo dobrze. I sobie nasadziłem tutaj trochę drzewek jeszcze. Tak, bo pomyślałem sobie, a jak przyjdzie jelenio cyklop, to fajnie byłoby mieć trochę drzewców na wszelki wypadek. Nie, oczywiście żadnego drzewca nie było. Jakby inaczej zresztą. Jak potrzebuję, to nie ma. Aha, i w ogóle też sobie szperałem ostatnio na wiki. I jest taki właśnie, patrzyłem ogólnie na lato, co ja muszę mieć. Dlatego też zbieramy teraz lód.
I będziemy się znaczy, dobra. I jeszcze przejdę do jednego komentarza. Pod ostatnim filmikiem napisaliście mi, żebym wyruszył może w jakąś podróż czy coś tego typu. No bo wiadomo, to akurat jest dosyć ciekawe. Zresztą dla mnie też akurat to nudne nie jest, wręcz przeciwnie. Dlatego sobie akurat ruszymy dzisiaj w jakąś tam podróż. Głównie to będziemy szli tutaj. Dlatego ja nie będę brał Zuzanny naszej, bo ona może nam trochę sobie umrzeć. Dlatego wolałbym nie. I czekajcie. Część tutaj. Część tutaj. Tutaj. Drewno jedno to mi się nie opłaca w zasadzie. Nic nie mam fajnego. Gdzie mam kamień? Tutaj właśnie mam kamień. A to dobrze trafiłem. A linę sobie tutaj. Niech będzie bajzel, no trudno. Nie chcę mi się iść z tym daleko. Aha, właśnie. Latarnia. I nie ogarnąłem, do czego jest ta truskawka. Przepraszam, powinienem to ogarnąć, powinienem już wiedzieć, ale niestety nie wiem. I to mi się przydało jeszcze wziąć. Na tą podróż. Dobra, zostawię to może sobie, chociaż miejsce mi zajmuje w ekwipunku, nie będę brał. Wezmę na wszelki wypadek. Koniecznie wezmę. No w sumie nie będzie mi tak bardzo potrzebne, skoro mam latarnię. Tak się zastanawiam, czy coś jeszcze mam wziąć. Nie no. Akurat psy nie są... To nie jest najlepszy pomysł pójście tam nocą. Bo nie będzie widać tak do końca tych psów, ale w zasadzie szkoda, no dzień nasz krótki nie jest w sumie, nie? W sumie do nocy jeszcze trochę nam zostało, także... I ja mam... I jak to właśnie będzie ten? Aha. Będę musiał to sobie wziąć i postawić tutaj, tak? Jak teraz wezmę, to będę miał... Aha, okej. Tak trochę taki głupi system, ale... O, cześć! Przydacie się jeszcze. No, zwykłe kamienie to nie są mi potrzebne, bo tu z tego flint nie wypada, z tego też nie. Ej, ciekawe, czy psy śpią w nocy. To byłoby fajne, gdyby sobie spały. Czekajcie, ogarnę tutaj, tutaj z tego dużo, tutaj psów nie ma. Tutaj są, no w sumie.
Nie, one nie śpią w nocy, fajnie. Boże, latarnia. Ja się boję tych psów, naprawdę. Teraz mnie któryś pożre. Dobra. Odejdę z tym sobie trochę. Flint, ja chcę tylko flint. Jak one tak sobie dziwnie szczekają, to znaczy, że mnie wyhaczyły. Spieprzaj stąd. Jeszcze lepiej. Moja psycha ma się spoko, także... Dobra, dzisiaj w nocna wyprawa jest nieudana. Zyskałem sobie tylko 3 tego flintu. Zawsze spoko. Mogło być gorzej. Co ty masz pod sobą? Aha. Brzydki kwiatek, dobra, rozumiem. A ugotujmy coś, co? Jesteśmy w ogóle ostatnio tak mięsożerni, nie? Jak będzie dzień, to jeszcze tam wrócimy. O, co by nam się przydało? Może ja bym te psy mógł zabił, co? Po co nam one? A, jeszcze trzeba sprawdzić, czy jeleniec jest tam, gdzie był. Jest tam, gdzie był. Dobrze. Tak ma być idealnie. A i czy się rozmnożyły? Tu są dwa, tu jest jeden. Nie, nie rozmnożyły się. Może jak ja bym do nich podszedł, to by się bardziej rozmnożyły, co? <coughs> Popiję sobie wodę. Dobra, iść do tych golemów, czy nie? Musiałem sobie poczytać, wykminić, jak one się rozmnażają dokładnie. I w sumie nie jesteśmy tak bardzo potrzebni. Zuzanna, ty zostajesz. Niestety. Wezmę sobie... Nie. Przepraszam, przepraszam, tak. Są te kwiaty i mogę je sobie zabrać, ale... Sok nie jest jakoś tak bardzo potrzebny, niezbędny i tak dalej. Chyba. Znaczy się w lecie się te kaktusy przydają, nie? A co z tego jest? Królik. Zostawię cię, króliczku.
Nie słyszę tych psów. I moja psycha ma się źle. Dlaczego? A, bo jest ten. Okej. O, mam jakieś przewody, a to jest dla króla świń, dobrze. Niech będzie. Dobra, jak się ociepli, to idę dalej. Dobra, idę dalej, nie chcę się czekać. Już w sumie tak jakby... No to są same te dupiate kamienie, które mnie nie interesują. Czekajcie, trzeba mapę sobie ładnie uzupełnić. Tak, tak, tak. Ładnie sobie uzupełniamy mapę, jest fajnie. Może one są tak bardziej w głębi tego lądu, co? O, patrzcie, drzwi Maxwella, jak fajnie. Ja w ogóle zauważyłem, że ja nie wchodzę do tych dziur robaka. I słyszałem tego. Już wcześniej go słyszałem, ale nie byłem pewien, to się nie odzywałem. Konia? Tego z szachownicy. Tutaj jest? Nie wiem skąd ja go słyszałem, ale go słyszałem. Dobra, trochę lodu tutaj mamy. Ale z dupy. A nie, bo tu będą te, dobra. Nie no, ja jednak wolałbym sobie zabrać trochę tego krzemienia, nie? Także mam drogę. Tutaj słyszałem coś. Coś mnie niepokoi. Pieseł. Raczej nie sądzę, żeby nas dogonił, ale kurde, ale też słyszeliście tego gońca. Tak zamrazamy fajnie. Daleko do tego, no dosyć. W sumie szybko nawet biegniemy. Mi tylko brakuje, wiecie, tej laski do szybkiego biegania, tak że się szybko biega wtedy, no. To logiczne zresztą, ale dobra. Gdzie jest ognisko? Tutaj.
I tak dzień się już właśnie kończy. Boże. Ja nie wiem, co to za gra. Tego nie można wsadzić do ognia, kurde. Są same te dupiate kamienie, które mnie interesują. Te mnie bardzo interesują, ale... A w sumie z tych też wypada krzemień. Dobra, jestem głupi. Ale w pobliżu i takich nie ma, także... Wezmę sobie, wiecie... Plecaczek. Zrobię sobie gdzie indziej jeszcze ognisko, co? Drzwi Maxwella są spoko. Nie zamierzam tu, kurde, tutaj psa mi spada. Nie zamierzam do nich jakoś tak specjalnie wchodzić, ani nic. Ale one i tak są spoko. Tak, po ostatnim odcinku jestem pewien, że nie będę do nich... O, one są fajne. One są bardzo fajne. One są takie pocieszne po prostu. Mamy coś? Halo? One raczej nie są agresywne. Jest nów, moi drodzy, jest nów. Tak, nagrywam już 20 minut, więc dałoby już kończyć. Ale chciałbym jeszcze dotrwać do mojego obozowiska chociaż tak, na trochę. Przebadam okolice. Co to jest? Są trzy ule. Czy to jest ten biom, ten straszny biom? Czy tam jest wiele uli? W sumie nie jest straszny, jest bardzo fajny. Tylko elefant mnie nie interesuje. Bo z jego trąby, żeby zrobić to fajne ubranie, to chyba trzeba trochę więcej, nie? Materiałów. Ale nie wiem, czy ja te wszystkie materiały mam. Tak. Dobra. Trochę sobie ogarnęliśmy tą mapę, szczerze mówiąc. Ale dałoby się to rozbić, a te psy mógłbym sobie zniszczyć. No bo dobra, dałbym jeszcze radę je zabić. Ale co z tego, coś z tego bym miał? Tak, jestem ciekawy. A i kurde, niedługo będzie koniec zimy. Boże, 3 dni. Nie, 12. A nie 3. Dobra, 3.
Dobra, lecimy jeszcze dalej. Szkoda nocy, naprawdę, bo noc trwa, kurde, tak długo tutaj, nie? Tak całą noc mieć w dupie to tak trochę głupio, nie? Mi się wydaje przynajmniej. To jest fajny kamień? Nie, to nie jest fajny kamień. Jestem do dupy. O, mamy przejście. O, coś fajnego. Tak, cieszę się razem z wami. Dobra. Ja słyszę pieski chyba. Tutaj są. No to ja będę bardziej tutaj może, co? Urzędował. Dobra, zgaszę cię, latarko. 53%. No spoko w sumie idzie jeszcze jakoś. Trzeba byłoby się do jaskini wybrać jeszcze właśnie po te nasze... No wiecie. Zabijcie je, głupie osy. Tak, to jest zajebista wiadomość, naprawdę. A mogę to zniszczyć? No tak jakby. A tym? O, mam berło jakieś z tego. Ale fajnie. No nie, no pszczoły akurat nie są bardzo apetycznym kąskiem dla mnie. Wręcz przeciwnie, ale naprawdę się ich boję, ale... Kiedyś będzie trzeba tutaj zajrzeć, wiecie? O, to są te pieski. Czym to się różni od tego? Nie wiem. Nie wiem, ale... 3 stopnie. Zamarzamy. Ale zajebiście, nie? Mamy to. Aha, i jeszcze ja wiem. Jest jeszcze taki niebieski ten kryształek. I on jest bardzo przydatny. Bo on z niego się robi taki też amulet. Zimna czy coś takiego. Także w lecie może być przydatny też.
No nie! Nie do mnie. A tych... One nie zabiją tych? Tylko tutaj proszę mi już nie przeszkadzać, co? Ale nie, stary dużo. Kurde, 25 minut nagrania. No nie, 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 tak nie może być. Będę już z wami kończył, wiesz? Wiecie? Także ja sobie tutaj jeszcze trochę pokopię, ale wy się trzymajcie, do zobaczenia następnym razem. Zająkałem się, ale nikt o tym nie wie. No i na razie.